Kochani, witam serdecznie na kanale Radość w Ogrodzie. Rozpoczynamy nowy filmik, na który serdecznie zapraszam. No i zaczynamy pierwsze wysiewy, pierwsze wysiewy na rozsadę warzyw w grudniu. Powiem Wam, u mnie grudzień, ale za oknem świeci słońce, więc nie widać nic zimy. Nie ma ani grama śniegu, więc ja wysiewam. Będą to pierwsze moje wysiewy. No i co potrzebujemy do wysiewu? Przede wszystkim musimy mieć nasionka, to co będziemy wysiewać. Po drugie, musimy mieć pojemniczki, do czego będziemy wysiewać nasze warzywka. Ja tutaj mam dwa rodzaje pojemników i tak, będę wysiewać do takiej mini szklarenki, mini szklarenki firmy Wefi, która jest rozmiaru czterdzieści siedem na szesnaście. Jest to bardzo fajna szklarenka. Właściwie są tutaj w zestawie dwie sztuki. Szklarenka posiada przykrywkę, z góry wieczko. No i mamy tutaj te małe doniczki do wysiewu warzyw. Jest ich tutaj do... No i mini szklarenka prawie przygotowana. Pierwszy zestawik. Tutaj sobie doniczki uzupełnię ziemią. No i tutaj jest wieczko, którym przykrywamy sobie naszą szklarenkę. No i jest bardzo fajny przepływ powietrza tutaj. No i możemy potem sobie ją obrócić i przełożyć odwrotnie tutaj w te punkciki. I jest całkowicie zamknięta szklarenka. Na dwa sposoby można użyć sobie tego wieczka. No ale jeszcze wieczka nie będziemy dawać, będziemy dopiero y, uzupełniać doniczki ziemią. Ziemię mam uniwersalną i nie będę dzisiaj używać perlitu, bo jeszcze go nie mam na stanie. Jeszcze go nie zakupiłam. Dzisiaj wysieję do ziemi uniwersalnej. Najpierw do takiej mini szklarenki, bo te doniczki są y, troszkę mniejsze, więc nie muszą być od razu takich dużych rozmiarów, a później, gdy roślinki nam troszkę podrosną, y, przełożę sobie do doniczek większych. Tutaj mam przygotowane już doniczki y, osiem na osiem i osiem. Są to również doniczki firmy Wefi. Bardzo fajnie jest się teraz zaopatrzyć, jeszcze powiem Wam nawet w grudniu, bo ceny takich różnych produktów ogrodniczych są dużo tańsze niż później w sezonie, gdy właśnie zaczynamy nasze wysiewy. Wtedy na pewno w marketach, sklepach ceny są o wiele droższe. Produkty Wefi dostaniecie w, na przykład w markecie Obi, ale nie są te kolorowe doniczki, tylko czarne, albo na przykład w markecie Mrówka, tam dostaniecie również te kolorowe. Kto je przetestował, sprawdził, na pewno wie, że są bardzo fajne. Nie są takie grube mocno, ale są stabilne, mi przetrwały cały sezon. Teraz również w tym sezonie nowym, który się zaczął, będę również używać wyrobów firmy Wefi. No i teraz już przejdziemy do warzyw, które dzisiaj mam zaplanowane do wysiewu. Są to warzywa, które musimy sobie jak najszybciej wysiać. Oczywiście możecie poczekać do stycznia, do lutego. To jest również dobry czas na wysiew tych warzyw, ale ja chcę jeszcze sobie w grudniu wysiać i powiem tak, będę wysiewać paprykę. Papryka w tamtym roku mi się nie udała, znaczy się w tym sezonie, w tym roku kalendarzowym, który się kończy, nie miałam żadnych zbiorów, więc na nowy sezon chcę tej papryki wysiać więcej, w razie właśnie jakichś takich szkód, które wkroczą potem w moim ogrodzie, na przykład ślimaki, szkodniki, które pozjadały mi wszystkie sadzonki, zostały mi tylko dwie, ale niestety papryka y, słabo się rozwijała, no i praktycznie nic z jej nie miałam. Y, no i dzisiaj pierwsze wysiewy papryki i pokażę Wam odmiany, jakie będę wysiewać. No i zaraz sobie tutaj te multidoniczki uzupełnię ziemią i będziemy wysiewać pierwsze paprykowe wysiewy w grudniu. Oczywiście jest lista, nie będę tutaj dawała znaczników, tylko będę miała ponumerowane od jeden do osiemnastu, bo tyle mi się tutaj zmieści yy, sadzoneczek, nasionek. Lista, jakich papryki będę w tym roku wysiewać na przyszły sezon. Ale oprócz papryk będę również wysiewać bakłażany na dniach i jeszcze będę wysiewać fenkuł, czyli koper włoski, również w grudniu. To będą takie moje pierwsze wysiewy. Jakie papryki wybrałam na nowy sezon? No to już Wam pokażę. Będzie papryka Ingrid, słodka, w takim czekoladowym kolorku. Będzie papryka czerwona California Wonder, również wysiejemy. Wysieję sobie czerwoną paprykę Glorię. Będzie również papryka Oliwia, to jest taka żółto-pomarańczowa. Będzie również żółta Marta Polka.
Będzie papryka pomarańczowa Etiuda, taka normalna pomarańczowa papryka. I będzie jeszcze taka włoska odmiana papryki Giallo Asti. To jest też taka żółto-pomarańczowa papryka. To są wszystko słodkie papryki, takie normalne, kwadratowe można powiedzieć, taki kształt mają. A teraz jeszcze papryki, które są innego kształtu. Tutaj jest taka cieniutka papryka Artisan. Jest to słodka papryka, również sobie ją wysieję. Tutaj tą to chyba wszyscy znają. Popularna papryka taka podłużna Corno di Toro w dwóch kolorkach. Będzie taka papryczka. Ona jest taka lekko, leciutko y, ostra. Tak tu przynajmniej pisze na opakowaniu. No i będzie również ostra papryczka, ale nie jakaś taka mocno ostra, tylko naj, najsłabsza skala ostrości. I jest to papryka Rokita. To będzie taka ostra papryczka. To są wszystkie nasionka. Tutaj mam jeszcze nasionka takie zebrane z sklepowych papryk, które mi smakowały. I tutaj jest zielona, zielona papryka, ale taki całkiem inny kolorek ma, właśnie tak jak tutaj, taki jasno-zielony. Nie taka ciemnozielona ona jest, tylko właśnie była taka jaśniutko zielona, jak może nawet opakowanie tutaj tej mini szklarenki, te wieczko, taka piękna zielona i była bardzo dobra. Też ją będę wysiewać. I tutaj mam jeszcze czerwoną ze sklepu. I teraz nie wiem, czy to jest taka podłużna czerwona, czy taka normalna, tradycyjna. Również ją będę wysiewać. No i tutaj jeszcze mam takie nasionka, które jakiś czas temu sobie zakupiłam. Tutaj mam również odmianę taką, to jest czerwona papryczka. To są raczej takie cienkie. Tutaj również będzie taka papryczka do wysiewu. No i kolejna. Tutaj jest również taka nowa odmiana, która również będzie. To są wszystko słodkie papryki, nie mam tutaj żadnych ostrych. No i na koniec jest jeszcze taka papryka. I jest to odmiana, podobno wyczytałam, najsłodsza papryka na świecie. Jest to taka tradycyjna papryka o kształcie takim bardziej podłużnym, ale nie z takich cieńszych, tylko z takich grubszych troszkę. Jest to najsłodsza papryka, ma przepiękne kolory. Zobaczymy, czy się uda ją wyhodować.
No i to są wszystkie papryczki, które będę dzisiaj wysiewać właśnie do tej mini szklarenki. Oczywiście jak któreś nie wzejdą, no to będę dosiewać jeszcze raz, ale to już może na początku, zaraz stycznia, zrobię kolejny wysiew właśnie papryk. Tutaj mam papryki, a tutaj Wam jeszcze chciałam pokazać nasionka, które będę wysiewać bakłażanów. Tutaj mam takiego bakłażana. W tym roku, no znaczy się w tym no, następnym roku, który będzie, w nowym sezonie wysieję sobie przynajmniej dwie sadzonki bakłażana. Teraz nie miałam i tak myślę, że co drugi rok będę wysiewać bakłażana. To jest odmiany Toskanii i tutaj jest bakłażan, którego kiedyś miałam w swoim ogrodzie. Udało mi się go pozyskać, dlatego mam nasionka nazbierane i to jest właśnie ten bakłażan. Będę wysiewała ze swoich zebranych nasionek tego. No i oczywiście wysieję jeszcze ten tradycyjny bakłażan, ten właśnie Black Beauty, ten ciemny, fioletowy. Zobaczymy, czy się uda, czy wykiełkują, czy będą smaczne i czy przetrwają w moim ogrodzie. Jestem ciekawa tego nowego sezonu, jaki będzie, czy szkodniki znowu będą się pojawiać i utrudniać nam, ogrodnikom, cały sezon. Ja na pewno, tak jak już to wcześniej mówiłam, do ogrodu wprowadzam kaczki biegusy, które mam nadzieję, że mi pomogą w walce ze ślimakami. To będzie takie moje nowe zabezpieczenie przed ślimakami. Kochani, a teraz zabieram się za wysiew. Zaraz sobie tutaj przygotuję doniczki z ziemią. No i będziemy po kolei, będę po jednym nasionku do jednej doniczki tutaj wysiewać. Zabieram się za pierwszy wysiew papryk. I jeszcze chciałam dodać coś takiego od siebie, że warto wysiewać roślinki, bo one bardzo nam dodają radości, można powiedzieć relaksują, uspokajają. Taka praca przy roślinkach jest naprawdę bardzo, bardzo fajna i sprawia dużo radości. Nawet jeśli nie masz ogrodu, czy nawet balkonu, to śmiało możesz sobie na swoim parapecie wyhodować taką właśnie sadzonkę, czy to papryki, czy jakiegoś innego warzywa, którego lubisz. Ale papryka bardzo lubi rosnąć w doniczkach, więc jej to nie będzie przeszkadzało, jeśli będzie na właśnie na parapecie. Oczywiście najlepiej tym południowym, tym słonecznym. No i oczywiście również możesz doczekać się zbiorów na własnym parapecie. Zachęcam właśnie do wysiewu papryki. Kto nie myśli jeszcze teraz, ale w styczniu, na początku stycznia, to jest właśnie najlepszy czas na wysiew papryki.
No i mamy doniczki uzupełnione ziemią, yy, zrobione otworki. No i teraz po jednym nasionku do każdego pojemniczka, do każdego miejsca do wysiewu. I mamy pierwszą papryczkę posadzoną. Papryczka Artisan powędrowała jako pierwsza z pierwszych wysiewów grudniowych na nowy sezon. No i tak po kolei będę uzupełniać sobie po kolei, po jednym nasionku do każdego. Mamy kolejną, to jest odmiana akurat ostra Rokita, tylko jedną wysiewamy, chyba że nie wzejdzie, no to jeszcze raz sobie ją wysieję. Jestem ciekawa właśnie, jak długo będę czekać na wzejście pierwszych papryk. Zaraz sobie tutaj również na liście zapiszę datę, bo to jest ważne, aby sobie potem zapamiętać, jak właśnie długo kiełkuje papryka. No i mamy wszystkie papryczki wysiane. Teraz będziemy wyczekiwać, kiedy nam tutaj pierwsza się pokaże. Oczywiście zaraz sobie to podleję, no i przykryję tym wieczkiem szklarenki, no i powędruję na parapet. I mamy pierwsze wysiewy gotowe, z czego się bardzo cieszę. Kochani, na dzisiaj to już wszystko. Dzisiaj taki pierwszy filmik z wysiewów, wysiewów jeszcze grudniowych, ale papryczkę warto szybko wysiewać. Pochwalcie się w komentarzu, jaka jest Wasza ulubiona odmiana papryki, jakie będziecie wysiewać w przyszłym sezonie, czy już macie zaplanowane, jakie odmiany będziecie wysiewać w przyszłym roku. Kochani, na dzisiaj to już wszystko. Żegnam się z Wami, życzę Wam wspaniałego dnia, no i do zobaczenia do następnego filmiku. Pa, pa, pa!